W uroczym kąpielisku francuskim Antibes, położonym między Niceą a Cannes, jeszcze zostało trochę lata. Zjechało do niego 40 załóg rajdowych, aby rozegrać kolejną eliminację rajdowych mistrzostw Francji i Europy. Wśród nich Polacy. Rajdowi mistrzowie Polski Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski. Po kontroli technicznej można już szykować się do startu. Polacy zajmujący w klasyfikacji Mistrzostw Europy znakomite drugie miejsce będą walczyć o jego utrzymanie. Myśląc poważnie o przyszłym sezonie, starają się poznać trasy europejskich rajdów, na których inni zawodnicy czują się jak u siebie w domu. Z numerem 1 Pierre Cesar Baroni, Lancią Delta. On te trasy zna doskonale. Z numerem drugim nasza załoga Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski Toyotą.
Et sur une Ford Escort.
Numer 3 to znany m.in. z rajdu polskiego Erwin Doktor Fordem Escortem. Numer 5 BMW 3M to Szwajcar Tordaj.
Équipage numéro 7 que nous allons saluer pour l'Italie. Antoniello.
Pierwszego dnia na trasę OS-ów dotarli późnym popołudniem. Na tym odcinku zaczęło się już ściemniać. Prowadzi Baroni. Hołowczyc jest na razie trzeci. Na drugie miejsce wysuwa się Doktor. Oni znacznie lepiej poruszają się po tych trasach. Jeździli tu wielokrotnie. Ten brak handicapu nasza załoga nadrabia techniką. Jadą, co prawda trzeci, ale różnice są sekundowe. Przed nimi jeszcze 2 dni. Drugiego startują w kolejności zajmowanych miejsc. To Baroni numer 1. Jedzie znakomicie, nic dziwnego, wygrał ten rajd już 4 razy. Z numerem trzecim Doktor. Wczoraj uzyskał przewagę nad Hołowczycem, dzisiaj będzie jej bronił. Znając Polaka wie, że to nie będzie łatwe zadanie. Polska załoga. Z OS-u na OS jadą coraz dynamiczniej. Przewaga doktora zaczyna się powoli kurczyć.
Frank Phillips Lancią następuje Polakom na zderzak. To groźny zawodnik. Tordaj niestety stracił wczoraj i jego szanse na dobre miejsce znacznie zmalały, ale nie poddaje się i goni czołówkę.
W bardzo ciężkiej klasie.
Chwila wytchnienia, tak zwany regrouping. Po przerwie znowu do samochodów i na trasę.
De la gendarmerie nationale. Avec Pierre. L'homme qui est en tête, il va lui falloir gérer.
Trasa tego trzyetapowego rajdu ma łączną długość 580 km, z czego 17 odcinków specjalnych zajmuje 309. Jest on uznany za trudny. W Mistrzostwach Europy otrzymał współczynnik 20, co znaczy, że zdobyte tu punkty mnoży się przez tę liczbę. Można tu zatem wiele zyskać bądź stracić. Baroni na razie zyskuje, prowadzi w rajdzie. Doktor zaczyna tracić. Jest już na trzecim miejscu. Hołowczyc i Wisławski, reprezentujący zespół Stomil Olsztyn Mobil, wysunęli się na drugą pozycję. Przegonili doktora. Phillips i inni zawodnicy przestają się liczyć w walce o czołowe lokaty. Dzień trzeci. W wąskie uliczki rusza Baroni. Za nim Polacy. Jeśli nic się nie wydarzy, będą drudzy. Doktor trzeci.
Zwycięża Baroni. Drudzy są Hołowczyc i Wisławski. W Mistrzostwach Europy umacniają się na drugiej pozycji za Bertone, który zgromadził 1570 punktów, a Polacy 1170.
Nos amis polonais, eh bien, font le... Voilà. Une reprise à la voiture.
Nous met 9 secondes. Après, on a essayé de faire ce qu'on pouvait, mais c'était presque mission impossible, quoi. On a eu de la chance.